Rozpoczynamy trzeci rok życia w pandemii w warunkach zaburzonego życia społecznego, gospodarczego i utrudnionego dostępu do opieki zdrowotnej. Ten utrudniony dostęp dotyczy nie tylko mieszkańców naszego regionu, ale dotyczy mieszkańców całej Polski. To ograniczone możliwości korzystania ze świadczeń zdrowotnych spowodowane były rekomendacjami głównego inspektora sanitarnego, decyzjami wojewody, rekomendacjami ministra zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia. Skutki tego, tak jak mówię, to ograniczony dostęp do lekarzy POZ-ów, do opieki ambulatoryjnej, do specjalistów i ograniczony dostęp do leczenia szpitalnego. Tego efektem jest pogarszający się stan zdrowia naszych mieszkańców, a efekt dla szpitali, który wynika z ograniczonej możliwości udzielania świadczeń zdrowotnych, to pogorszenie się ich sytuacji finansowej. Na ten efekt samorządy i powiatowe, i wojewódzkie, właściciele mieli niewielki wpływ. Ale samorząd województwa działał w tych obszarach, w których mógł działać, czyli wspierał pomoc antykowidową, przeznaczając niesamowite środki na wsparcie zarówno jednostek szpitalnych, które ma w swoich zasobach, jak również na pomoc szpitalom na terenie całego województwa. Tylko w ciągu na pomoc związaną z tarczą covidową samorząd województwa wydał ponad 126 milionów złotych. To wsparcie obejmowało dotacje na przeprowadzenie inwestycji, na zakup sprzętu, na zakup środków higieny osobistej. W tym czasie apelowaliśmy w ubiegłym roku o wdrożenie jak najszybsze tarczy antykryzysowej dedykowanej szpitalom i dedykowanej podmiotom ochrony zdrowia. Niestety, Nie wdrożono tarczy, nie wdrożono bezzwrotnych dotacji za świadczenia postojowe, nie wdrożono dopłat do kosztów stałych, ale zamiast tego ogłoszony został projekt ustawy o modernizacji i poprawie efektywności szpitalnictwa.
Z czym Państwo się nie zgadzacie? Jaka jest obecnie sytuacja szpitala?
No przede wszystkim nie zgadzamy się tu już od wielu lat z zaniżoną wyceną świadczeń, zaniżoną przez Agencję Oceny Technologii. Ja tylko chciałem przypomnieć, że Agencja Oceny zajmowała się w pierwszej kolejności tymi świadczeniami, które według tejże agencji zostały wycenione zbyt wysoko. No, przypomnę na przykład okulistyka dwa razy w ciągu 2 lat, parę lat temu została przeceniona w dół o 30%. Kardiologia inwazyjna również została przeceniona w dół. Dopiero teraz agencja zbiera dane dotyczące dwóch najbardziej kosztochłonnych, może nie kosztochłonnych, dwóch najbardziej źle wycenionych oddziałów, czyli oddziału chorób wewnętrznych i oddziału chirurgii onkologicznej. Teraz dopiero się tym agencja zajęła. Proszę spojrzeć na przykład na teren Opola. W dwóch dużych szpitalach, czyli Uniwersytecki Szpital Kliniczny i Szpital Wojewódzki, oddziały internistyczne są kilkułóżkowe. Dlaczego tak się dzieje? Nie dlatego, że tam nie ma pacjentów, tylko dlatego, że lepiej te oddziały przekształcić na oddziały bardziej specjalistyczne, po to, żeby skorzystać z trochę lepszych wycen. No jeżeli w takich szpitalach tych łóżek jest mało i te szpitale uciekają od interny, no to co mają powiedzieć te szpitale mniejsze, które nie mają takiej ucieczki? Muszą się taką interną zajmować, muszą się zajmować chirurgią ogólną, bo to są podstawowe dziedziny, w których takie szpitale powinny funkcjonować. Wydaje mi się, że trudno byłoby znaleźć, a być może w ogóle nie znaleziono by w Polsce szpitala, którym te dwa oddziały się po prostu opłacają. Bo takie są wyceny i taka jest rzeczywistość dzisiejsza. No i to, jeżeli podstawą do tworzenia tej ustawy jest to, że sytuacja finansowa szpitali jest zła, no to nie, to należy się zastanowić, dlaczego ta sytuacja tych szpitali jest zła i jak dobrze zarządzają tymi szpitalami dyrektorzy, że te szpitale jeszcze funkcjonują, bo ja znowu przypomnę, tylko 30 z 549 szpitali za rok 2020 wpadłyby w kategorię D, czyli w tą najgorszą.
Panie dyrektorze, kto powinien nową ustawę napisać?
Najlepiej, gdyby uczestniczyli w budowie tej ustawy ci, którzy bezpośrednio pracują na dole. Bo podam kolejny przykład. Jeśli się pisze w uzasadnieniu do tej ustawy, że jednym z powodów tego, co jest dzisiaj wśród szpitali, jest rozwój szpitalnictwa taki bardzo nieuporządkowany, o tak to nazwę, żeby użyć delikatnego słowa. No to ja tylko przypomnę, że narzędzia do kwalifikacji szpitali do tego, że mogą funkcjonować, czy oddziałów szpitalnych ma wojewoda. Dzisiaj, żeby uzyskać wpis do rejestru podmiotów wykonujących działalność leczniczą, należy zgłosić się z takim wnioskiem do wojewody i wojewoda taki wniosek albo zatwierdza, albo nie. Dzisiaj to jest działalność stricte administracyjna, czyli zero-jedynkowa. Jeśli ten oddział, który ma zostać zarejestrowany, spełnia warunki, to wojewoda musi go zarejestrować. Gdyby dać dodatkowe narzędzie wojewodzie, żeby oprócz tej działalności administracyjnej mógł poczynić jeszcze inne uzgodnienia, na przykład spojrzeć w mapę potrzeb zdrowotnych. I na przykład jeżeli z mapy potrzeb zdrowotnych nie wynika wprost, że powinien się w Opolu pojawić kolejny oddział jakiś tam, no to wojewoda na tej podstawie po prostu takiego oddziału nie rejestruje. A nie możemy prowadzić żadnej działalności leczniczej w komórce organizacyjnej, która przez wojewodę nie została wpisana do rejestru. Inwestycje na dzisiaj działają na podstawie IOWISZ-a. Każda duża inwestycja z pieniędzy publicznych, z pieniędzy europejskich musi przejść procedurę weryfikacji przez IOWISZ. No więc jeżeli takiej procedury nie przechodzi z powodów na przykład takich, że nie ma ich w mapie potrzeb zdrowotnych, no to takie środki nie zostaną przekazane. Ja tylko podkreślam jedną rzecz. Są już dzisiaj narzędzia, na podstawie których my możemy naszą opiekę zdrowotną układać. Trzeba je tylko nieco zmodyfikować albo z nich po prostu korzystać. Ale to nie my. My tutaj na dole, mówiąc na dole, mam na myśli również samorząd województwa, samorząd powiatowy, powinniśmy na tych dokumentach bazować. W końcu ktoś powinien podjąć decyzję, jak opieka zdrowotna w Polsce powinna wyglądać, znaleźć dobry pomysł na to i po prostu go realizować.
Ta ustawa, która się w tej chwili rodzi i jest w ministerstwie celem opracowania, to jest ustawa, dla której z całej Polski spłynęło 2016 uwag, poprawek takich czy innych. I to może pokazywać skalę, ile jest do przerobienia. I my uważamy, jako powiaty Związku Powiatów Polskich, a ponieważ jestem w zespole z ramienia Związku Powiatów Polskich takim zdrowia, który przygotowujemy pewne rzeczy, że tą ustawę trzeba generalnie przerobić i to tak od zera. Nie może też być tak, że ustawę taką fundamentalną, myślę, dla mieszkańców całej Polski przygotowuje zespół warszawskich urzędników, bo tak się to Bo tak się to odbywa. Są tam przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia. My uważamy fundamentalnie, że powinniśmy spróbować zrobić projekt pilotażowy w kilku województwach. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Same dosypywanie pieniędzy do systemu nic to po prostu nie daje. Jak dodatkowo by się trochę prześledzili tą ustawę, to widać tam, że tam się zupełnie pomija pacjenta. Co pacjent będzie miał z tej ustawy, z tej restrukturyzacji? To się wszystko pomija. Pomija się czynnik bardzo ważny, to jest płatnik, Narodowy Fundusz Zdrowia. To tak troszeczkę tam się to wspomina. Również gdzie protestujemy, chcemy, żeby powiaty i województwa i wszystkie podmioty, które zarządzają służbą zdrowia, miały jakiś wpływ w tym wszystkim, w tej reformie, a mi się wydaje, że Ministerstwo, Narodowy Fundusz Zdrowia idą w tym kierunku, żeby tą całą winę na złą sytuację w szpitalach po prostu scedować na samorządy jako organy założycielskie. Z tym się również nie zgadzamy.